Witam wszystkich bardzo serdecznie, Wróżka Astylla się kłania, a przede wszystkim witam wszystkich spod znaku Strzelca, bo to jest dla Was właśnie horoskop na grudzień 2019 rok, oczywiście ostatni miesiąc 2019 roku. Zobaczymy, jak przebiegnie. Tutaj mamy karty Tarota, karty aniołów i wizja dla Was właśnie na grudzień. Także oglądajcie. Przypominam wszystkim, że możecie zadać jedno darmowe pytanie, ale tylko raz. Piszcie na mojego maila, którego znajdziecie pod filmikiem. Piszcie imię i datę urodzenia oraz pytanie. Możecie dodatkowo wymyślić sobie pseudonim. Korzystajcie póki można, bo jest bardzo dużo pytań i po prostu prawdopodobnie jeszcze trochę i będą tylko pytania po 10 zł za pytanie. Już są oczywiście, jak ktoś wykorzystał jedno darmowe, może korzystać z takiego pytania właśnie też w filmiku publicznym na YouTubie dostajecie link, w którym jest wasza odpowiedź, także spokojnie. Pamiętajcie, że wróżę też prywatnie przez telefon, czy przez Skype'a, przez WhatsAppa, przez Vipera, Messengera, przez co chcecie, będziemy rozwiązywać wasze trudne sprawy. Robię oczyszczenia, wzmocnienia energetyczne, sprawdzam, co tam was ogranicza, czy macie wampiry energetyczne, klątwy, uroki, złe rzeczy, które was tam naprawdę gdzieś cisną, co przyszło od strony matki, rodziny czy ojca, z poprzedniego wcielenia. Sprawdzam, kim byliście, co robiliście i czy żeście sobie nagrabili, że w tym życiu wam się nie układa, czy to są lekcje jakieś do wykonania, <clears throat> czy jakieś misje. Mówię wam, jak jesteście starą duszą, sprawdzam wam energię życiową, czy macie jeszcze jej dużo, czy już nie. Także bardzo fajna sprawa. W filmiku prywatnym tylko dla Was seans oczyszczająco, sprawdzająco, wzmacniający. Oczyszczam wahadłem, białą szałwią Palo Santo. Ta energia do Was od razu idzie, bo oczywiście energia nie zna czasu ani przestrzeni. Poza tym robię też rytuały bez szkody dla nikogo, rytuały księżycowe, magiczne, wnów lub w pełni księżyca. Właśnie możecie na miłość, na pieniądze, na, nie wiem, na dobrą pracę, na szczęście, na odcięcie się od złych ludzi, sytuacji, na co tylko chcecie, bez szkody dla nikogo, czyli nie robimy spętań, klątw i innych rzeczy, żebyście mnie się o to nie pytali, bo się zezłoszczę. <laughs> Dobrze. Możecie też zamawiać horoskopy sobie indywidualne w filmiku prywatnym na 2020 rok. Też zamawiać jako na przykład prezent pod choinkę, bo to też jest coś innego, coś fajnego. Także jeśli chcecie, korzystajcie. Jak coś nie powiedziałam, no to zobaczyć możecie, obejrzeć na mojej stronie www.astylla.pl. A już zaczynamy od Strzelca. Główne przesłanie dla Strzelca na grudzień. Ja myślę, że wychodzenie z jakichś problemów. Ten grudzień pozamyka parę spraw. Jeszcze jest nerwowo, ale w miarę już stabilniej. Też tutaj widać podróże, zabawę, radość życia odzyskacie. Myślę sobie też, że taka wyrównana energia, oczyszczenie jakieś. Nieraz te święta, powiem Wam, Bożego Narodzenia też przynoszą jakiegoś rodzaju oczyszczenie dla rodziny, dla domu, dla Was. Także myślę, że ogólnie <clears throat> przesłanie jest takie, żeby się niczym nie martwić, bo wszystko się ustabilizuje. Ale zobaczymy dalej, co te karty nam pokażą. Co uda się, co wyjdzie, a co się nie uda dla naszego Strzelca. Co uda się? Uda się odkryć pewne tajemnice, otworzyć swoją świadomość, wprowadzić jakieś nowe zmiany, nowe umowy, może wygrać sprawę w sądzie. Także sprawy urzędowe mogą dobrze pójść. Nauczycie się też czegoś, także dużo rzeczy Wam się uda ogólnie. Co Wam się nie uda? Nie uda Wam się rozwiązać problemu w rodzinie związanego z przeszłością lub z dziećmi swoimi, tak? Czyli jest jakiś problem, który nie do końca uda się właściwie rozwiązać w tym grudniu. No ale jak się nie uda w grudniu, to się uda w styczniu, no też nie ma czym się tak do końca przejmować. Może tu być też związek z jakąś rodzinną sprawą, na przykład podział majątku, tak? Czy jakieś odzyskanie czegoś właśnie od rodziny. No tutaj jakieś takie widać trochę powiązania rodzinne. Także zobaczymy potem, może coś nam dodatkowo jeszcze karty pokażą. Praca i finanse.
W pracy trochę przeciążenie, tak? No wiadomo, święta, tu praca, tu wydatki duże. Uważajcie na te pieniądze, bo troszkę możecie stracić. Szczególnie jeśli coś będziecie zamawiać przez internet, na to zwróćcie uwagę, żeby to była jakaś firma znana, bo też są jakieś straty pokazane. Ale tak poza tym, no jest rycerz monet. On może powiedzieć, że znajdziecie nową pracę, jeśli szukacie, że będziecie się rozwijać finansowo, że nowy pomysł na rozwijanie finansów, dobra współpraca, zresztą bardzo dobra współpraca, mimo wszystko, że będziecie obciążeni, że Wam trochę pójdzie tych pieniędzy, jest tutaj dobra współpraca i satysfakcja z tej pracy. Może właśnie tam, gdzie pracujecie, bardzo, bardzo fajna atmosfera, także no nie przejmujcie się niczym. <laughs> Ostrożność zawsze trzeba zachować w wydawaniu pieniędzy, szczególnie właśnie przed świętami, bo nas namawiają, robią różne tam różnego rodzaju oferty, a potem się może okazać, że to jest coś słabego. No i zobaczymy teraz urzędy, sprawy sądowe, urzędowe właśnie. No tutaj widać, że możecie mieć jakieś sprawy sądowe, urzędowe. W każdym bądź razie myślę, że na Waszą korzyść tutaj niektóre sprawy w końcu zaczną się ruszać, czy coś pójdzie do przodu. Załatwicie wiele rzeczy właśnie urzędowych, możecie też zdać egzaminy, macie nową energię, możecie podpisywać umowy, wychodzicie z takich blokad, tak? Czyli coś w końcu się uda, nie w końcu, tylko uda się załatwić, uda się wygrać sprawy, uda się wszystko Wam wspaniale. Właśnie w sprawach urzędowych, sądowych, w nauce. Weźmiecie się za naukę, <laughs> będziecie pracować nad sobą, także też fajnie. I teraz miłość i emocje. Raczej tutaj powiedzmy emocje, bo jest horoskop taki rozwinięty na miłość na grudzień. Możecie sobie obejrzeć dla singli, dla par i dla par długoletnich. To jest taki jeden wspólny dla wszystkich znaków. Wczoraj wstawiłam, także spokojnie oglądajcie. A my tu zobaczymy, jakie emocje, uczucia u naszego strzelca.
Jakieś decyzje emocjonalne będą do podjęcia, ale myślę tak, że tutaj jednak jest koło Was dużo miłości w grudniu, sympatii innych ludzi. To będzie Was w jakiś sposób właśnie odblokowywać. Będziecie się cieszyć tymi uczuciami dobrymi. No, ograniczeni ci będą te strzelce, które będą właśnie gdzieś daleko, za granicą, czy nie przyjedziecie gdzieś w tym grudniu, no to emocje będą rzeczywiście takie troszeczkę zamknięte. No, nieraz tak jest, że nie można dojechać, jest za dużo pracy albo jesteśmy za daleko. W każdym bądź razie postarajcie się może jednak dojechać na święta, ale jest koło Was miłość, może być zakochanie, może być dużo fajnych tutaj naprawdę spraw emocjonalnych. Podróże i przeprowadzki. Właśnie zobaczymy, co to za podróże i przeprowadzki. No właśnie, zablokowane podróże. Coś może się nie udać właśnie, możecie nie pojechać gdzieś. No nieraz tak jest, no trudno. W każdym bądź razie tutaj problemy komunikacyjne, coś może Wam zginąć, coś może się zepsuć na, nie wiem, na drodze, także to też wychodzi, że najlepiej siedzieć w domu i się nigdzie nie ruszać. Przeprowadzki, czy możecie coś robić? Jeśli będziecie się przeprowadzać, uważajcie, żeby coś Wam nie zginęło. No ja kiedyś jak się przeprowadzałam, <clears throat> to niestety parę rzeczy mi zginęło, <laughs> ale dopiero to odkryłam po jakimś czasie, tak? No takie drobne rzeczy, ale no wiecie, no nie można wszystkim zaufać, no gdzieś te palce ktoś ma zawsze lepkie i coś może zginąć. Także najlepiej nie przeprowadzać się i nie wyjeżdżać, a jak już musicie, to sprawdzajcie, czym jedziecie, czy to jest bezpieczne dla Was. Także tak. Zdrowie i energetyka. No i sprawdzamy, jaka energia u strzelca. Proszę, jak pięknie. No trochę serduszko. No jest troszeczkę energetycznie, powiem tak. Tutaj bezpieczeństwo jest, towarzystwo, jest wszystko. Tylko że tak, jakiś strach koło Was. Pozbądźcie się lęków i strachów, bo te strachy niepotrzebnie Was będą nakręcać, tak? I stresy, które są niepotrzebne, bo Wam będą szkodzić na serce. Też sprawy tutaj tarczycowe wychodzą. No też może być z oddychaniem jakimś, oddychanie, coś problem z oddychaniem, także może się dotleniajcie na świeżym powietrzu, możecie sobie robić jakieś badania Ale bym powiedziała, że te operacje to jeszcze poczekać właśnie z operacjami czy z jakimiś zabiegami po prostu. Także i sprawy jakieś, powiedziałabym, mogą wyjść dermatologiczne, takie różne rzeczy, no alergiczne bym powiedziała, o właśnie. Ostrzeżenia dodatkowe, jeszcze zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Ostrzeżenia dodatkowe. No i znowu tak wychodzi w tej podróży, tak? Zmiany planów lub nieudane plany wyjazdów, tak? Coś znowu to wychodzi, czy będziecie chcieli gdzieś dalej wyjechać. Nie można będzie jakoś przeskoczyć pewnych spraw. Też uważajcie, bo jacyś tacy koło was się będą kręcić zawistni, zazdrośni ludzie. Właśnie i tutaj właśnie tutaj jest właśnie gdzieś dalej od domu, czyli mówię, lepiej dla strzelca teraz w grudniu siedzieć na chacie, <laughs> jak to się kiedyś mówiło, niż gdzieś tam wyjeżdżać, podróżować, przemieszczać się, bo jakieś problemy, bo jakieś po prostu dziwni ludzie. Tak nieraz jest, może się trafić. My kiedyś w Niemczech żeśmy trafili na CPN, było pełno tych różnych, wiecie kogo, no i po prostu uderzyli nas tak jakby pięściami w samochód, no bo my żeśmy przyjechali, my wszyscy jasne włosy i w ogóle, oni siedzieli tacy jacyś źli, tacy jacyś nieszczęśliwi, sfrustrowani, a my tu zadowoleni, trejkoczemy, to, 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 krzywo się na nas patrzyli, ale jakoś, no, nic nam nie zrobili, ale wiecie, w samochód uderzyli, nie? Także wiecie, tutaj teraz nie jest bezpiecznie w Europie, tak? Trzeba uważać, trzeba, jak się gdzieś jedzie, już trzeba naprawdę uważać i nawet kiedyś to człowiek tak mógł sobie nawet w spodenkach pojechać, czy tak o, normalnie na luzie ubrany jak w lecie, a teraz to już trzeba sobie ubierać coś naprawdę, bo jest tragedia. W Niemczech kiedyś były czyste, czyste CPN-y, a teraz to jest tam tragedia, no. Ale to nie będziemy o tym rozmawiać w każdym bądź razie, bo ja tak skojarzyłam, wiecie, właśnie skojarzyłam taką chęć, nie wiem, bo nieraz ktoś nas nienawidzi, nie wiadomo dlaczego, tak? No, bo mamy inny kolor skóry, tak? Czy inny kolor włosów, czy inną religię. Dobrze. <clears throat> I teraz, proszę bardzo, dla Was aniołek Archai Wiary. On Wam doda wiary, siły, właśnie pewności siebie. Także będziecie, myślę, tutaj jego prosić, jakby co. On służy Archaniołowi Michałowi. Także Archanioł Michał też Wam chętnie pomoże w trudnych sytuacjach. A teraz zobaczymy kartę wizji. No i tutaj jest, proszę bardzo, jakiś science fiction, tutaj jakiś statek właśnie gdzieś tam w chmurach się pojawia i silna jakaś kobieta, motocyklistka bez motoru widzę. Co to oznacza? Żebyście spełnili swoje marzenia, ryzykujcie, wykonujcie kolejny krok, ale pamiętajcie, róbcie wszystko z głową. Niebezpieczeństwa czyhają, ale możemy je przewidzieć. I widzicie, i tutaj właśnie te karty też tak jakoś pokazały, no bo że będziecie chcieli się gdzieś wybrać i tak dalej, a tutaj patrzcie, niebezpieczeństwa jednak czyhają. To są takie wybryki fantazji, ryzykowne działania, ale to też wykonujemy kolejny krok, tak, małymi krokami jakby do celu dążymy. No właśnie. Tutaj moim zdaniem chodzi jednak cały czas o miejsce, do którego chcemy dojechać. Dobrze, kochane strzelce, to wszystko. Subskrybujcie mnie, lajkujcie, oglądajcie horoskop na 2020, zobaczycie, co tam Was spotka. I może już coś innego oczywiście, no bo to jest tylko na grudzień, a my już jest zrobiony na 2020 wielki horoskop wróżki Astylli dla Strzelca, także wpiszcie sobie na YouTubie, to powinno gdzieś tam Wam wyskoczyć. W każdym bądź razie ja Wam życzę wspaniałego grudnia, szczęśliwego, wspaniałych świąt, pachnącej choinki, prezentów, żeby było na bogato, żeby było wesoło i żeby była rodzina przy Was. To wszystko, trzymajcie się, kochani, i do usłyszenia. Pa, pa!